Ten rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy jest rekordowy, rekordowy dla wszystkich stref ekonomicznych, ale rekordowy również i, i, i co pragnę w szczególności podkreślić, również dla naszych stref, w tym strefy mieleckiej. Tutaj liczba decyzji, która w tym roku zostanie wydana, na tą chwilę możemy powiedzieć, że będzie to co najmniej pięćdziesiąt osiem decyzji o wsparciu. Tylu przedsiębiorców otrzymało decyzję o wsparciu. To świadczy o tym, że jest olbrzymi potencjał gospodarczy w przedsiębiorstwa, w przedsiębiorstwach i przedsiębiorcach z terenu Podkarpacia, ale również z terenu Lublina, ponieważ Mielecka Specjalna Strefa odpowiada jakby za te dwa obszary, większość województwa podkarpackiego i część województwa lubelskiego. Dostrzegamy właśnie te pozytywne skutki tych zmian, które nastąpiły w roku dwa tysiące osiemnastym, kiedy cała Polska została uznana za jedną wielką strefę inwestycyjną. Polska strefa inwestycji i regulacje, które zostały wprowadzone, wskazują jednoznacznie, że te korzyści, z których mogą w tej chwili korzystać już nie tylko przedsiębiorcy zagraniczni, ale przede wszystkim przedsiębiorcy polscy, są rozwiązaniami bardzo korzystnymi, rozwiązaniami, z których polscy przedsiębiorcy chcą korzystać.
Za tymi pięćdziesięcioma ośmioma decyzjami kryje się, kryją się inwestycje o wartości zadeklarowanej ponad jeden i osiem miliarda złotych. To jest trzy razy więcej niż w roku poprzednim. I również te inwestycje stworzą przynajmniej siedemset nowych miejsc pracy na terenie zarządzanym przez strefę mielecką. Także jest to naprawdę ogromny sukces i widać, że jest to bardzo dynamiczny skok rok do roku.
W ciągu y, tych trzech lat y, obowiązywania tej ustawy wydaliśmy jako zarządzający obszarem sto dziewiętnaście decyzji o wsparciu, z czego sumarycznie przedsiębiorcy zadeklarowali Nakłady inwestycyjne w wysokości ponad czterech miliardów złotych, cztery miliardy trzysta, i to się przekłada na utworzenie nowych miejsc pracy w liczbie tysiąc siedemset czterdzieści siedem. Przy czym należy tutaj jeszcze dodać miejsca pracy, które są przy deklarowaniu nowych miejsc pracy, deklar-, przedsiębiorcy deklarują jednocześnie utrzymanie dotychczasowych. Jest kilka tysięcy. Mamy no ponad sto procent więcej decyzji o wsparciu, mamy trzykrotny wzrost nakładów inwestycyjnych z sześciuset ośmiu milionów do miliarda osiemset dwadzieścia i miejsca pracy z dwustu osiemdziesięciu do siedemset trzydziestu czterech. Nawet najlepszy rok dziewiętnasty, kiedy to był rok wolny od pandemii, a pełny rok funkcjonowania tej, tej ustawy nie był tak dobry jak, jak ten, który jest, który jest, czy miał być trudny.
Szanowni Państwo, no ja bardzo się cieszę i tutaj na ręce pana dyrektora chciałbym przekazać setną decyzję o wsparciu.
Uroczyste wręczanie setnej decyzji.
Tak jak pan dyrektor Barnaś powiedział, w międzyczasie udało się oddziałowi mieleckiemu wydać taką jubileuszową decyzję. Akurat trafiło na fenomenalnego przedsiębiorcę, tak jak było powiedziane, związanego i z Podkarpaciem, i tutaj z regionem od samego początku. Bardzo się cieszę, że możemy wspierać takich przedsiębiorców i pomagać się rozwijać takim przedsiębiorcom jak Melex, firmie, która jest no, symbolem, że tak powiem, Polski na rynkach zagranicznych. Nie ma wielu takich firm, których można, którymi można się tak chwalić. Już do powszechnego użycia weszło sformułowanie Melex, prawda? Każdy na mały pojazd na polu golfowym, czy jakikolwiek inny pojazd podobny właśnie używa się synonimu Melex, tak jak na Adidasy mówi się Adidasy, prawda? Więc panie, panie dyrektorze, bardzo serdecznie się cieszę, życzę dalszych sukcesów. Mam nadzieję, że te wsparcie, które będzie w, w oparciu o tą decyzję, pozwoli się firmie jeszcze bardziej dynamicznie rozwijać.
Dziękuję uprzejmie. Dziękuję.
I jeszcze taki pamiątkowy ryngraf dla, dla firmy Melex, żeby pamiętali długo o decyzji.
Akurat to jest decyzja dla e, spółki Melex.
Także Państwo odkryli elektromobilność, zanim stała się tak popularna.
Tak, oczywiście. Tak, można powiedzieć, że Melex jest prekursorem elektromobilności w świecie w ogóle.
Dokładnie.
Jak Państwo doskonale wiedzą, Melex produkuje pojazdy elektryczne od, od lat siedemdziesiątych. Oczywiście zaczynaliśmy od wózków golfowych, które stały się bardzo popularne w Europie i w Stanach Zjednoczonych. Obecnie produkcja y, opiera się nie tylko na wózkach golfowych, ale na szeregu innych pojazdach specjalistycznych. O, obecnie teraz produkujemy w granicach stu wózków miesięcznie. Produkcja będzie rosła, między innymi dzięki tej inwestycji, gdzie chciałbym podziękować przedstawicielom A R P, zarówno z Warszawy, jak i Mielca, za bardzo szybkie, y, procedowanie wniosku i bardzo dobrą pomoc merytoryczną. Jesteśmy bardzo zobowiązani.
Dziękujemy bardzo.
Gratuluję.
Dziękujemy, gratuluję.
Dziękuję.
Proszę.
Dziękuję, panie dyrektorze.
Po, po bardzo udanym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku e, bardzo mocno przygotowujemy się do przedsięwzięć w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Do tych przedsięwzięć, które warto wskazać, zaliczyłbym pozyskanie nowych terenów inwestycyjnych. Chcemy sfinalizować pozyskanie ponad stu dwudziestu pięciu hektarów, na których będziemy chcieli stworzyć park przemysłowy i rozwijać działalność, która będzie gwarantowała powstanie jak największej liczby przedsiębiorstw i miejsc pracy. To ta inwestycja, te tereny będą na terenie województwa podkarpackiego. Poza tym myślimy również o szeregu aktywności inwestycyjnych. Zamierzamy wykorzystać posiadaną przez nas nieruchomość na terenie Mielca i wybudować halę o powierzchni prawie sześciu tysięcy metrów kwadratowych. Jest to hala, która ma stanowić swego rodzaju inkubator dla mniejszych przedsiębiorców, dla przedsiębiorców, którzy rozpoczynają swoją aktywność. Będzie podzielona na osiem części, które będą mogły być wykorzystywane w zależności od potrzeb przedsiębiorców. Poza tym myślimy tutaj o, również na terenie Podkarpacia o inwestycji w halę magazynową na terenie Krosna. Liczymy na to, że zainteresowanie przedsiębiorców potencjalnym korzystaniem z tych nieruchomości, z tej hali magazynowej jeszcze pozwoli nam przyspieszyć jej realizację. Chcemy bowiem, aby każda z, każdy z tych obiektów był w sposób maksymalny wykorzystywany i aby nie stały one puste. Także liczymy na bardzo szybką komercjalizację, a zapotrzebowanie na tego te, te typu obiekty na terenie województwa podkarpackiego wzrasta. Via Carpatia jest to nowa oś komunikacyjna, która bardzo mocno wzmacnia atrakcyjność tego regionu. Powoduje, że Podkarpacie jest na jednym z najważniejszych szlaków komunikacyjnych Europy Środkowo-Wschodniej. Umożliwia połączenie zarówno Europą Północną, jak i z Europą, z innymi krajami Europy Środkowej, jak i Europą Południową. Bez wątpienia jest to jeden z najważniejszych aspektów czy czynników zwiększających atrakcyjność regionu.
Załoga w całości przeżyła ten rok w spokoju, jeśli chodzi o i w dobrym stanie zdrowia. Nie, nie odnotowaliśmy tutaj jakichś zakłóceń z tego powodu, jeśli chodzi o funkcjonowanie. Zresztą to widać, przełożyło się to na, na, też na liczbę wydanych decyzji o wsparciu, bo to wiadomo, że, że taka liczba wymagała Do analizy tych wniosków, przygotowywania i, i, i pochylania się nad nimi, więc konsultacji, więc, więc wiadomo, że, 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 że tej pracy było więcej w związku z tym. No więc tutaj jak gdyby nie odnotowaliśmy z tego tytułu jakichś niedogodności. Natomiast jeśli chodzi o przedsiębiorców, to my nie mamy, nie mamy danych, to do nas takie dane nie spływają o, o czy to o planowych zwolnieniach, czy, czy, czy o przestojach. Natomiast widzimy po, po aktywności tutaj, że jak gdyby ten COVID, czy, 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 czy ta pandemia nie, nie miała większego wpływu na, na funkcjonowanie tych przedsiębiorców. Wiadomo, że w pierwszym okresie tej pandemii, to kiedy wszyscy byli szokowani, nie wiadomo, co się tam wydarzy i co się dzieje, z czym mamy do czynienia, no to wtedy, wtedy takie kilkudniowe wahania. Natomiast bardzo szybko zostały uruchomione te środki odgórne, centralne przez A R P, to, to, tarcze związane z tymi tarczami pomocowymi, więc one jak gdyby zadziałały na tyle skutecznie, że no, przedsiębiorcy jak gdyby tej aktywności nie wyhamowali. Więc tu z naszej strony tutaj nie widzimy jakiegoś takiego negatywnego wpływu.
A w ogóle jako w Agencji Rozwoju w Mielcu, jak ten rok upłynął?
To znaczy,
Najważniejsze, nie mówimy tutaj o COVID, były zezwolenia, pozwolenia pomocowe jakieś.
znaczy współpraca oczywiście tutaj bardzo dobrze się układała. Trzeba tutaj pochwalić cały zespół, szczególnie zespół obsługi inwestorów, który pracował nad tymi wnioskami.
Zespół nas nie interesuje. <laughs>
Natomiast jeśli chodzi o oddział, no to oprócz tych decyzji o wsparciu, o których, o których tutaj dużo rozmawialiśmy i mówiliśmy, no to jeszcze oczywiście skupiamy się na innych, na innych rodzajach działalności, czyli aktywnie włączyliśmy się w pozyskiwanie i w rozmowy w pozyskiwanie tych nowych terenów, o których tutaj pan prezes wspominał. Nie możemy teraz na tym etapie powiedzieć, gdzie i jakie to tereny. Możemy powiedzieć o, o powierzchni, czyli łącznie tam około stu dwudziestu pięciu hektarów. To są dwa takie, dwa takie obszary, naturalnie jak gdyby nadające się pod przyszły rozwój Agencji Rozwoju Przemysłu Oddział w Mielcu, czyli to, co, z czym, z czym będziemy, z czym będziemy wiązać swoją przyszłość, więc te tereny są atrakcyjne. Tak jak wspomniałem, nie, na ten moment nie, nie, nie mogę więcej powiedzieć, skoro pan prezes nie, <laughs> nie podał szczegółów, więc tym bardziej ja, ja takich szczegółów nie powiem.
Mhm. To już wiemy. Mhm.
To jest i oprócz tego o, oczywiście udostępnianie, czyli komercjalizacja, komercjalizacja tej hali w Zaczerniu w Rzeszowie, to, to, to była taka spektakularna inwestycja, bowiem bardzo szybko ta hala została, można powiedzieć, z dnia na dzień przekazana inwestorowi. W momencie, kiedy zakończyła, no wiadomo, że procedura musiała jakaś właściwa się odbyć i się odbyła, natomiast jak gdyby wpisała się bardzo dobrze w moment rozpoczęcia nowej, nowej działalności.
Ale zostajemy przy Mielcu. Wręczenie miało dziś miejsce setnej decyzji o wsparciu. Czego dotyczyła ta decyzja?
To znaczy, to jest decyzja o wsparciu, tutaj był przedsiębiorca, więc można było z nim porozmawiać.
Jakie to wsparcie?
Ja nie chciałbym po prostu jak gdyby, jak gdyby to tam wchodzi, chodzi w zakres budowa nowej hali i, i,
No właśnie, no.
Linie technologiczne do, do, do wyposażenia tej hali, więc jest to przedsiębiorca, tak jak tutaj zostało wspomniane, mielecki, który w tym roku obchodzi pięćdziesięciolecie bodajże swojej działalności, jak szybko policzyłem, więc od początku związany tutaj z Mielcem. Nas to cieszy bardzo, ponieważ, ponieważ oprócz tego, że jest to nasz rodzimy tutaj przedsiębiorca, to jeszcze w dodatku no, reprezentujący tę, tą, tą ekologiczną działalność, czyli pojazdy elektryczne.
Dużo takich decyzji wydajecie w, w ciągu roku?
To znaczy ma pan...
No skoro mamy setną, no to może sto, że...
Znaczy nie, nie, to, to jest, to jest, to jest setna decyzja w, od początku funkcjonowania ustawy o wspieraniu nowych inwestycji. W tym roku decyzji mamy pięćdziesiąt osiem, tak jak żeśmy tutaj już i tak jak żeśmy tutaj policzyli na szybko, więc o tych decyzjach mówimy w dniu dzisiejszym.
Dostaliśmy setną decyzję, można powiedzieć, że jedyną w historii, bo już więcej setnej nie będzie. Mhm. Natomiast nasza inwestycja polegać będzie na budowie nowej hali produkcyjnej. Koszt inwestycji około czternastu milionów złotych i są to koszty kwalifikowane do pomocy, jaką udzieliła nam Agencja Rozwoju Przemysłu. Ze względu na to, że te obecnie elektromobilność jest w modzie, tak samo również nasze pojazdy zaczynają się bardzo dobrze wpisywać w tą całą elektromobilność. Dlatego też podejmujemy decyzję o zwiększeniu produkcji i zwiększeniu możliwości wytwarzania tych pojazdów.
Mhm. Czyli zwiększenie produkcji, zwiększenie też osób zatrudnionych.
Oczywiście za zwiększeniem produkcji wiąże się zwiększenie zatrudnienia, ze względu na to, że nasze pojazdy są pojazdami wytwarzanymi w postaci handmade. Do tego potrzebujemy pracowników i potrzebujemy również zaangażowanych pracowników, którzy będą nam mogli pomóc wytworzyć te pojazdy.
Dużo takich pojazdów w ogóle możemy zobaczyć w Mielcu, na Mielcu, na ulicach Mielca.
Jest kilka sztuk na pewno, na pewno kilka sztuk jest w zarządzie M P G K Mieleckiego. Staramy się tutaj wspierać też lokalnych, lokalne samorządy, żeby te pojazdy mogły być wykorzystywane.